Cześć, siemaneczko, z tej strony AxeGame PL i dziś właśnie sobie zagramy grę internetową Brick-Force. To jest mój pierwszy odcinek właśnie z tej gry. Krótko o tej grze. Gra się bardzo przyjemnie. Trochę mnie laguje. Gra się bardzo przyjemnie. Jest gra typu Minecraft, ale to nie jest Minecraft, to jest strzelaninka taka. I jest po polsku.
Osłaniaj mnie! Wycofujemy się!
Mam granata. Aha, bo on jest... Ach, jest bardzo podobne, jak widzicie, do Minecrafta. Mogłem lecieć. Ale było za późno. Aha. O kurde. No jak widzieliście, teraz się leczyłem. Po lewym boku dolnym jest życia. A, kość ma snajperkę. I teraz patrzcie, na lewy dolny róg. Patrzcie. O, już jest 100. Trochę tego marnuję. Mam jeszcze 3. Zostały mi. Ale jeszcze w następnym odcinku zobaczycie, że będę miał więcej. No nie widzę przeciwników, no nie wiem. Dobra, a tam jest to już wiem. A może dalej? No ja pierniczę ammo.
A to było... AK był. Atka. O, grafika jest fajna, no fajna, przyjemnie się w tą grę gra i polecam pobrać grę.
Wygrywa drużyna czerwonych.
A czerwony. O, tak. Jak ktoś tej gry nie ogarnia, bo zwłaszcza dużo osób nie ogarnia tej gry, nie? To tak. Moje przedmioty, ja mam takie, ale co to jest? Nie wiem. Tak, to jest początkowa broń, macie ją na początku gry, jak ją zainstalujecie, a to musicie kupić, tak? I pokażę, tu jest sklep, tu możecie kupować takie o bućki, nie? I pokażę wam, bo tu są mapki, tu możecie wybrać, na przykład tą, tu jest tak, jest klan, do tego kanału mogę dołączyć gracze od stopnia poziomu 16. Sklep. Aha, to jest to samo co przedtem. To jest. Aha, to jest to serwerów, to... Aha, to tu możecie na przykład klikniesz tego i już jesteście tak jakby w innym serwerze, tak. Inne są mapki i tak dalej. Tutaj. Aha, to jest na hasło, dobra, a tu? O. Aha, tu będziemy budować. O, tu macie wskazówkę. Tak. Pokażę wam. O, tu można z kolegami pomóc. Elo, na przykład tu coś budują, tą maszynkę. Tu. Aha, to oni muszą mi dać, żeby coś budował. Na M jak się kliknie, to możecie wybrać jakiegoś klocka do budowania. Dużo tych rzeczy teraz dodali. A ja nie mogę, bo nie mam uprawnień do tej mapy, ale może mi kogoś dać.
Daj mi, daj mi, no. A tam. Ruszajmy. A jeszcze wam mogę pokazać. Aha, że tutaj mnie teraz zaprosili do klanu, nie? Mogę... Tu się klika w to już i możesz albo usunąć z klanu, albo akceptuj, że akceptuj. Tutaj możesz pisać jakieś tam informacje, tak, tak. A jeszcze pokażę wam misję. Aha, to są takie misje, że tam na punkty możesz dodać i możesz tam ulepszyć na przykład tą broń za klejnot. Tutaj wybór trybu gry. Że na przykład wybuch to tam tutaj szybkie, tutaj na zombie, tutaj zabranie i flag drużynowo, buduj i niszcz, to co 4 minuty, znajomy jeszcze nie mam, kabany, klan, hej. No i to tyle. Jak się podobało, to wstawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. I oglądajcie inne filmiki. I spotkamy się tutaj. Cześć.
War is coming. War is crying out. The world is shaking.